Chyba zacząłem.
Przekonałem.
Bo mi klatki spadły do 20, jak tylko odpaliłem.
Tak to bywa czasem.
Ale tak bardzo mocno mi spadły te klatki. O, już się poprawiły.
No, ja mam 33, więc nie wiem.
Akurat jak mnie zabili.
No, tak bywa.
Sprawdzę, czy na pewno. Co nagrywa? To zapamiętania na przyszłość. Nie odpalać w taki sposób nagrywa. O, zniszczyli nam garnizon.
I took out one set of
Oni tam są przed tą Rafoku. Przy tych budyneczkach, w tym kościółku gdzieś jest gość, bo zniszczyli tam garnizon, co stawiałem. Ja już się respię, do ciebie idę.
Tam wchodzę do jakiegoś domu.
Okej.
Fajny. Maćku, jeszcze naprawdę możemy poczekać na nową grę. Z nagrywaniem.
Nie. O, fuck. O! Był na schodach pedał.
A był, no ja miałem zawał, jak mnie zabił. Bo już straciłem ostatni punkt, więc no.
Też miałem.
A to się nagrywa?
Ta.
A, okej. No to się nie przywitaliśmy, Maćku, nieładnie tak.
Mówisz?
Nie jesteś wychowany. Jesteś źle wychowany, jak się z tym czujesz.
Mówiłeś, że nie trzeba. Ja musiałem Dominiczkowi pomóc z czymś.
Mamusia nie jest dumna.
Musiałem mu odpisać, bo jest zbyt upośledzony. Masz tam tego kolesia?
Sorry, guys.
GG's.
Zabili go, ale uciekł.
GG.
Przegraliśmy.
Powiem tak, drugi odcinek nam wyszedł.
<laughs> Nie, nie, już zaczniemy następną grę chyba, bo to nie ma sensu, szczerze.
Nie ma.
Daj medal, proszę. No i sobie chciałem dać XD. Trzeba.
Erika. Mówiłem, że do każdej drużyny, jakiej dołączymy, to musimy przegrać.
<laughs> Prawda.
Erika.
Zabójstwo, największy dystans 0 metrów. Ej, ale ja tam zabiłem jakiegoś kolesia z daleka.
Ja w ogóle, ja to nawet nie zrespiłem.
No, coś musiał zbudować.
Nie zabiłeś.
Nieprawda. Może i się nie nagrało, ale to było.
Nie. Ty nie zabiłeś.
<laughs> Mówię, że jak nie było na nagraniu, to znaczy, że tego nie było.
Tak, a o co chodzi?
Kinda gay.
Nie ma dowodu. Nie ma dowodu, że Adolf Hitler wiedział. O, nasza ulubiona mapa.
Czekaj, jeszcze coś <laughs> No nie.
Tak gramy jak Niemcy.
Niemcy. A, no nie, poczekaj. Tak, teraz jako Niemcy będziemy. Chwała Bogu, ja pitole, <laughs> chłopie, nie chciałoby mi się. Aha, bo to jest obrona.
A nasza... O nie. Uj.
Dobra, na moście się wybronimy, no spokojnie.
No pewnie. No, bo na moście się nie mamy właśnie bronić, popatrz.
Nie. Upośledzony.
Nienawidzimy tej gry. 9, aha, czyli tutaj jest 100 sekund czekania. Okej, rozumiem. Ech, ech, ech. Ech, ech. No, pięknie śpiewamy, wiemy.
Prawda. Trzeba czekać. Erika.
Ja tylko sobie stoper włączę.
Po co ci stoper? To i tak już trwa od dłuższego czasu. W sumie nawet mogę ci powiedzieć chwilę.
Tak.
Czekaj. No, już się nagrywa. 5 minut.
No to akurat, jak 5 minut, to akurat można.
Wydaje mi się, że ten moment akurat będzie można wyciąć, bo to jest tak nudne. Znaczy, o ile będzie mi się chciało.
No naprawdę można. No, to jest tak nudne, masz rację. No nic się nie dzieje, no.
16 sekund jeszcze.
Nie ma żartów o Żydach. Właśnie.
Nie ma żartu.
Powiesz jakiś żart, Maćku?
Nie.
Czemu? Nie.
Bo nie. No Rafałku, pamiętaj. Obrona tego punktu jest bez sensu. Dlatego biegniemy to bronić.
Nie. Bardzo mądrze. A skoro jesteśmy Niemcami, trzeba opowiedzieć jakieś śmieszne żarty o Niemcach i o Żydach.
Nie wiem.
Więc no, taki ostatnio śmieszny kawał usłyszałem od kolegi i teraz opowiem.
Ma być family friendly, Rafał.
Cicho, no, oto zaczynam kawał. No. Jak każdy myśli o Holokauście, to myśli o tysiącach, o milionach wymordowanych Żydach, Polaków i o masakrze, o straszliwej rzeczy. Ale nikt nie mówi o tysiącach wymordowanych tych Cyganów. A wiesz dlaczego?
No.
Bo o pozytywach się nie mówi.
Złe. <laughs> Discord Soundboard. Kocham. No, trzeba biec szybko, szybko, szybko. O, tak mam. Ale postawiłem nam...
A ja chciałem cię zabić.
<laughs> Ale to się nie udało. Ale postawiłem nam w jakimś kanaliku posterunek.
Tylko po co, jak my już to straciliśmy?
Monday, can I have a transport truck in the middle?
Żeby było śmiesznie.
Aha, tak jak te żarty.
<laughs> Dokładnie tak.
Everything is on cooldown for now.
Or a jeep or a jeep?
Maćku, teraz co opowiedz jakiś śmieszny kawał.
Nie, nie mam żadnych śmiesznych kawałków, ja nie potrafię.
Nie masz? Nie masz, jesteś nieśmieszny.
Nie, nie. No i już tu nie można się bić.
Ale można się respić.
Dobra. Bronimy się na tym momencie, Rafałku.
Są na poddaszu.
Nie cholery. Dobra, robimy tak, ja ci będę oznaczał lornetką, a ty mordujesz. W moim imieniu. Nieważne, bo zaraz sam zdechnę. A, bo ty się zrespiłeś, dobra. Ogólnie to tak.
Ogólnie mam STG, więc no.
Ja totalnie nic nie widzę. No, mam lepszy pomysł. No, nie zraszujemy ich. Bronimy się tu na górze, chodź.
I to są jacyś Brytyjczycy nas pokonali.
Dobra, jestem w jakichś krzakach. Będę ci oznaczał, gdzie są wrogowie, to masz ich mordować. Tam są, tu mają czołg. Tu był jeden, ale chyba padł.
Żyjesz jeszcze w ogóle?
Tak.
A, tu przede mną jesteś, dobra. No.
Mam wrażenie, że czołg celuje w nas.
Tam czasami biegają. Nie, tam. Biegają w tej szopie. Przed chwilą ktoś przebiegł. Tu są.
Tutaj biegają.
<laughs> Miałeś dobre wrażenie.
No, tak bywa czasem.
Ale coś im długo to zajęło w ogóle.
No wiesz, kiedy zabili nas, kiedy zacząłem strzelać, ale no nieważne.
Nie.
Ale
Klawiatura mi się popsuła znowu. Się włącza i wyłącza. Czekaj. Ale zniszczyli nam w ogóle respa.
ekran mi... No tak bywa.
Ekran mi zaczął migać, panowie.
No, koledzy, ekran mi... A oni już do nas strzelają, aha.
Czekaj, może zadziała. Nie. Połowa tego odcinka to będzie teraz dźwięk włączania się mojej klawiatury. <laughs> Ale już działa.
Tak bywa.
Dobra.
Przynajmniej coś śmiesznego będzie.
<laughs> Oj, oj. Widziałem, jak rąbło cię.
Tak, to był ten sam czołg.
Dobrze wiesz.
No, mam szczęście. Ja tak sobie...
<laughs> Umarłem od tego samego czołgu.
I to było takie, ja sobie tak siedzę, patrzę, o, coś strzela. Ej, coś strzela i tak dostałem.
No Rafał, bo ty jesteś humanistą. Mówi się czołgu czy czołga? Czołgu.
Ale zależy... Zabił mnie czołg. Jestem w czołgu.
Umarłem od tego samego czołgu?
Umarłem od czołgu.
Okej.
Tak mi się wydaje, ale nie wiem.
No wiesz, ja tobie ufam, humanisto.
Nie lubię czołgów. To raczej nie jest czołga. Czołga jest czołg.
To może ja nie lubię czołga. Ale chowam się pod wagonem. Da się.
To brzmi jak najgorszy plan, ale no nieważne.
Wiem. Ale mogę obrzucać granatami wrogów ojczyzny naszej.
Nie no, ja przecież leżałem w jakichś krzakach i ja sobie celuję, no okej. To jak mnie zauważy, to go zabiję.
Podzielenie. Czołg!
Zginąłeś od tego samego czołga.
Tak. Od tego samego czołga. Chłopie, moje oddane strzały to jest jeden. Tak jak to ostatnio.
Aha. Tylko tamta gra trwała trochę dłużej. Więc... Ale masz jeszcze czas.
Jeszcze mamy 25 minut. Może pamięć mojego komputera nie umrze.
Może.
No to chłopie tak przerąbane.
Przecież masz tam dużo pamięci.
Mam 50 giga, więc trochę by się zmieściło.
No, to będzie dobrze. A poza tym tamten poprzedni odcinek możesz usunąć.
Usunąłem już.
No. O ty gruby grubasie. Nie wiem, do kogo to powiedziałem, ale no.
Tak powiedziałeś.
To jest grubas, my go nie lubimy.
<laughs> My go nie lubimy.
Najlepiej go pobić.
Tak. No, ja pitole, chłopie, mam kampę, wychylam się z niej i zaraz od razu czołg do mnie nawala, wszystko do mnie nawala.
No tak bywa.
No fuck, ja już nie chcę być na tej wojnie. Wolę być debilem, nie na froncie. No ja pitole, jeszcze obok mnie strzela.
Potem będzie historia. Dwóch debilów przeciwstawili się Bogom.
Tak.
Chcesz?
Tak.
Może być?
Chcę.
I pięknie.
<laughs> Co zdechli od dużego jelonka. Tak będzie.
Nie no, chłop zniszczył ciężarówkę, którą ja chciałem zniszczyć.
Ale tutaj zapowiedź Rafałku poszła. Jak smutno ci z tego powodu. Rafałku, ale ty widziałeś, jaką smooth zapowiedź zrobiliśmy serii?
Bardzo, będę płakać. Nie, a o co chodzi?
No dobra. Kłamczuszku.
Nie wiem.
Widzę.
Nie no.
Tam był koleś. Do Socheda.
No i nie wiem, jak oni to robią, nie wiem, po prostu idzie chłop, idzie innym i mnie zabije. Jest mi smutno i będę płakać znowu. Mam depresję.
Nie tylko ty.
Nie tylko ty. Ty też masz?
Granaty obok mnie wybuchają, strzały lecą. A ja się czołgam po skarpie.
Wina tego, że nie znamy mapy, to przez to.
Ja żadnej mapy w tej grze praktycznie nie znam. O, granaty dymne obok mnie wybuchają sobie. Trawa albo granat. <laughs>
Okej, czyli nie warto wchodzić pod te wagony.
Nie warto.
Nie warto było. Nie warto.
Się położyłem w jakimś krzaku i czekam, aż wrogowie wyjdą. Żebym mógł ich rozstrzelać. Problem jest taki, że nikt tu nie idzie, a znając życie, zaraz ktoś mnie obejdzie od tyłu i zabije z saperki.
Tak może być.
No to skończę. To jest granat? Coś odleciało wysoko w niebo.
Słyszę ich ten. No, schowałem mu w głowę i nie dostał.
Enemy supplies dropping northwest of the point.
Ale wiem, gdzie mają posterunek jeden.
Ja tam już granaty rzucam.
Okej, tam przy torach miałem, przy moim ciele, nie wiem, czy widziałeś.
No i więcej tam rzucam.
Okej. Pamiętaj, musimy to wygrać, żeby się ten odcinek nie renderował znowu 3 godzin.
No i też rzucają.
Okay, guys, on my attack marker, there is currently a garrison nearby my
Ale tylko przecież dzielimy na dwie części.
Szczerze nie wiem, czy jest sens, bo to będzie 20 minut. To się zależy, czy nas przepchają.
Chyba, że...
Jak nas przepchają, to ta, ale...
Marqué éruption et
Póki co chyba nie ma większego sensu.
Jak nie... Nie wiem, czy nagrywanie Hell Let Loose to był dobry pomysł.
Też nie. Walę na oczy.
Znaczy dobrze, że ja nie nagrywam, bo ja nawet wrogów nie widzę, po prostu ginę. To czuję się jak na początku grania w tą grę.
Nie, to ja nawet widzę, ale... No, nie, to ja nawet widzę, ale... I tak nie jest jakoś super.
Tararira. Psycha leży.
No i tak.
No wiem, zagrajmy kiedyś w czerwonym Tahiti na Modern Day.
A co? No ja... Od boku gdzieś. O, depresja.
Tak było. O, zniszczyłem im posterunek.
Nice.
Granatem, ale zniszczyłem. Może mam jakiegoś kilo.
Nie.
Commander requesting a Panther.
Tak, zabiłem jedną osobę.
A to ja mam jeden kill.
Sorry, what?
Requesting a Panther when you have
Widzisz?
Ale ktoś wcześniej był.
Panther? Okay.
Yes, sir.
Wow, mam 17 FPS-ów.
I need to get the fuel.
To mój internet.
Da się wejść na ten wagon na górę?
Znaczy, no, mój komputer.
Znaczy jak tam wejdę, to pewnie nie dostanę.
Nie wiem. Jak wejdziesz, to zdechniesz w 3 sekundy, ale no możesz. Próbuj.
I convert everything as soon as I can, I will speed.
Let out. Nie da. Chyba? Chyba, że. Czekaj. Nie da.
Nice, she's converted. Thank you.
Co da? Od pleców, czy to od przodu? Nie wiem. Czasami to pokazywanie, skąd dostałeś, tak nie działa w tej grze.
No w tej grze nie ma pokazywania, skąd dostajesz.
Właśnie jest w teorii. Dostajesz i ci zaznacza, że dostałeś.
No to,
Tak jakby z jakiegoś kierunku, ale... No, ale walnąłem kolesiowi heada, więc jestem z siebie dumny.
no to jest mniej więcej.
Nie, to nie są się Chyba.
I zabiłeś?
Chyba, że ktoś tu się gdzieś skampił.
Tak, tak.
I chyba od tego drugiego brzegu tego wału jakby są. Już.
Ja nie wiem, gdzie oni są.
Nie, dobra, jeszcze to nie ma raczej. A spróbuję teraz.
Zabiłeś?
Nie, ale zniknął człowiek, ale teraz znowu się pojawił.
Watch out on
No.
Ale ślizg. Jednak nie, widzą mnie są. Dostałem już jakiś strzał. Ostrzegawczy trochę.
On Fox mark, infantry mark, there is a bunch of enemies that are trying to.
Beznadziejna mapa.
Check map, guys.
Prawda. Dostałem właśnie z czołgu po prostu. Działo mnie walnęło i tyle ze mnie było.
To już tego, Kursk jest lepszy, albo nawet Stalingrad.
No, chociaż można się fajnie pokampić w tym śniegu, a tu? Jeszcze ten czołg ich rąbany.
Bo...
Ja chcę się przebić do nich jakoś krzaczkami bokiem, ale to jest tak mało możliwe. Teraz spróbuję.
No wiesz, oni by się bronili, ale no...
To co, Heda?
Niby się bronili.
Był w krzakach. Był w tych krzakach, do których ja właśnie biegnę, żeby się skampić.
Zabił cię? Zabiłeś?
Nie, zabiłem, no.
Ale ja nie, no tak nie można.
Od boku gdzieś dostaję. Położyłem się, się leczę i spróbuję ich tu oflankować ładnie. Albo granaty walnąć.
Enemy tank mark is accurate. Echo 9.
Walę im granaty.
Wykonali na mnie wyrok śmierci.
Panther, right.
Przeżyłem.
Przeżyłem.
Yes, sir.
Okej, walnąłem dwa granaty.
O kurde, strzelałem na oślep i kogoś zabiłem.
No i też zabiłem. Ach, nie widziałem go. Co odrzut. O, ale zabiłem jednego.
A do mnie strzelają.
There is a tank at the south.
We need help on left on right side by the road.
No. Poszedł. Wejdź w to. No tu już się nie da wejść. No wejdź tu! No, przeżyłem. Jednak nie. Wejdź tu. Przeskocz, dobra. Więc.
Yeah.
Prowadzę jakiś last stand w jakiejś stodole.
A mi się zlagowały granaty. Nie mogę nimi rzucać. Last stand w stodole? Kurczę, biegnę do ciebie. Słyszysz. Nieważne. O, medyk. Pytanie, czy po mnie przyjdzie, czy nie umrze po drodze. Nie, w teorii jest już. Miło z jego strony.
Chłop wbił i po prostu zaczął strzelać na oślep.
Can we get one more squad, please, on the right side?
Co to ma być? Ale mam za to 4 kilo.
They are trying to
Ja tak zawsze robię.
Yeah, we're planning on helping you. We're just getting some of their supplies that just dropped.
No to jesteś słabym graczem.
Tak.
Ogólnie mamy już tak 21 minut nagrania.
<laughs> Mnie czołg zniszczył. Ta, ale nieźle się bronimy. Nie, akurat ten punkt do obrony nie jest taki zły. Bo trudno jest wbić tam jakkolwiek na ten punkt im.
No,
Szczególnie, że my tu co...
niby tak.
No, ludzie, nie zdążyłem. My tu mamy w ogóle bardzo szybki resp. 10 sekund tylko na tym punkcie.
Okay, enemy supplies down behind the point.
No, to jest taki początkowy nasz.
No ja wiem, wiem.
Dobry.
Fuck, smoke on help.
Jest taki fajny. Nie wiem, czy ja bym zaraz nie zaczął drugiego odcinka nagrywać.
To że 15 minut nam zostało. Ile się nagrało? Czekaj. 22. W sumie można. Dobra, to ja kończę i zaczynam następny.